Witam Ciebie w przestrzeni serca. Tylko sercem można otworzyć czystą przestrzeń w takim odczuciu, że w nią wkracza tylko czysta miłość, że tu docieram autentycznie do informacji, która w tej miłości się jawi, w którą, w której w tej miłości odczuwam. Dlaczego nie czytam książek? Bo bym się cofał, już ich nie potrzebuję. Tak, wiele im zawdzięczam. Były to, był to etap mojego człowieczeństwa, był to etap poznawania mojego logicznego umysłu, ale kierując się na serce, otworzyła się we mnie zupełnie inna percepcja. Scalenie swoje wewnętrzne, scalanie się wewnętrzne jako żeńskości i męskości daje tę najbardziej niespotykaną siłę, daje potężną moc. Yy, tego na ziemi jeszcze nie ma. Daje też yy, niebywałą wiedzę przemiany, podążania w ścieżce, której odkrywasz sobie indywidualnie, ale już czujesz, że twoja moc płynie z wielkiego zjednoczenia ze wszystkim, ale już jesteś gotowy się zjednoczyć ze wszystkim, mając pełną tego świadomość, <clears throat> że to jest czarny świat, że tu wszystko było projekcją demoniczną. Jednak kto to tworzył? Demon nie jest istotą stwórczą. Demon, inaczej program, byt, który zawładnął naszą świadomością, tworzył poprzez nas, czyli to ja stworzyłem ciemność. Ona zaistniała jako dualność. Ja nareszcie to ogarniam, już <clears throat> nie piętnuję ciemności, nie nazywam ich czarnym, nie nazywam ich walką, nie szukam fałszywej enklawy, w której się przebudzę, bo tak jednak izolowałbym się od tego świata. Staję z pełną odpowiedzialnością i godnością, że to ja taki świat stworzyłem.
I jedyna zmiana jest we mnie. Dlatego nie szukam zbawiania innych. Nie <laughs> jestem rodzajem Mesjasza, który mówi, że wy czekajcie na moje nadejście. A mówię o tym. Usiądź wygodnie, zagłąb się w twoje serce. Tam masz wszystkie odpowiedzi, masz wszystkie pytania. Jeśli przyjmujesz to, co mówię, jeśli to z tobą rezonuje, jeśli wibracja miłości nie odrzuciła ciebie jeszcze, bo <clears throat> kiedy tak mówię z serca, kiedy tak czerpię informacje, ogromną, ogromną większość to zraża. To jest częstotliwość, która nie jest spójna z umysłem, dlatego już po paru sekundach, nawet nie wiedząc, o czym mówię, ich to drażni. Ale to jest nieuchronne. Te byty, które zawładnęły umysłami wszystkich dzieci Ziemi, które nas opętały, po prostu mamy odejść. To jest nasze zbiorowe oczyszczenie, to jest nasze wyjście z amnezji. Ale chciałem dzisiaj powiedzieć o słońcu. Czy jest drugie słońce? Czy te słońce, które jest, to jest prawdziwe? Czy jest nasze prawdziwe słońce? Mówiłem o tym hmm, kilkanaście lat temu, na jakiś okres, czas, tak zwany czas. Przestałem o tym mówić. Jednak mm, poczułem, że jest pora o tym powiedzieć ponownie. Słońce, które widzisz, którego doświadczamy, którego doświadczam jako świadomość, jest słońcem świata śmierci. To słońce nas zabijało. Księżyc dawał analogiczne uzupełnienie <clears throat> stymulującego światła w ciemności. Nas porażał, zapętlał nas w cyklach, tak jak słońce podróżowało wokół otoczonego świata lodem. Naprawdę tak zwanej Ziemi, która jest nieskończonością. Wszystko tu było zawładnięte. Nad światem szczególnej hodowli, w której zaistnieliśmy, założono, zgodnie z zapisem, dokumentacją Księgi Historycznej, Księgi Śmierci, inaczej Testamentu, założono kopułę nieba. Zawieszono tam odpowiednie y, światła, diody.
I rozpoczęła się nasza hodowla. <clears throat> Jako ogrodnik wiem, jak prosto można hodować roślinki w piwnicy. One po prostu rosną, bo mm, taka jest stymulacja. Pobudza się mm, światłem rośliny, daje się odpowiedni przystosowany program i one są tak dosłownie napędzane. Tak jak człowiek. Pod tym światłem śmierci człowiek stał się umieralny. Raz jeszcze przytoczę tu doświadczenie mm, bodajże Anglików, którzy pomidor <clears throat> y, naświetlili, eliminując rodzaj światła U V jakiegoś, i ten pomidor urósł do wielkości pięciu metrów i wydał pięć ton pomidora wielkości piłki baseballowej. I tu masz już prostą odpowiedź. Drzewa giganci. Tu masz odpowiedź, której już nie ignorujesz, że są szkielety potężnych ludzi, dosłownie gigantów. Tacy byliśmy. Tu wszystko było inne. <clears throat> Zminimalizowano nas dosłownie do zachcianek demonów, tak jak my robiliśmy przykładowo z wilkiem, modyfikując go do potulnych kundelków, które były jednak niestety ubezwłasnowolnione. I my staliśmy się takim ubezwłasnowolnieniem. To światło nas zabijało. Pierdoły, które słuchałeś, że to daje ci niezbędną witaminę C, były mrzonkami. Były rodzajem prawa, ale jednak w świecie śmierci. To ty zmieniasz wszystko. To ty, kiedy sobie uprzytomnisz, że nie potrzebujesz nawet spożywać pokarmów, że <laughs> możesz odżywiać się, że, że zawsze odżywiałeś się energią, możesz czerpać to bezpośrednio. Jednak chodzi o globalną przemianę. Reszta <clears throat> to były mrzonki. To były mrzonki, które nadal, w których nadal pozostawałeś w doświadczeniach w Alcatraz. Tym był ten świat. W którymś momencie rozpocząłem pracować nad wolną energią. Zaprzestałem tego, stwierdzając, docierając do konsensusu, który na tamten moment trudny był dla mnie do pojęcia, Bo jednak zrobiłbym darmowe oświetlenie, ale w Alcatraz, w więzieniu, z którego nikt jeszcze się nie wydostał. Tym stała się ziemia. Pora to zmienić. Pora przywrócić w naszej świadomości wewnętrzną pamięć, że ta pamięć istnieje we mnie i kiedy to rozpoczynam dostrzegać w swojej świadomości zbiorowej, w swojej boskiej percepcji, to się dzieje, to powraca. Hm. To jest jak efekt setnej małpy. Przywracam drugie słońce, a znika fałszywa projekcja kopuły nieba. Mówisz, że to niebo jest prawdziwe. W pewnym sensie, tak jak my, istniejemy w fałszywej projekcji materialnej. Pewne rzeczy istnieją, ale to tu było ogromnie dużo zakłamania. Spróbuj helikopterem, y, odrzutowcem polecieć y, poza tak zwany krąg lodu otaczający nasz, tak jak na y, godle, na fladze O N Z u. Byliśmy strzeżeni. Jednak kiedy się budzimy, nie jesteśmy do zatrzymania, dlatego nie dziwię się, jak bardzo osaczane były te cząstki, które docierały do prawdy. Czasami <clears throat> współpracujące ze mną osoby, kiedy jeszcze ludzie się ze mną masowo kontaktowali, pytałem jasnowidzące osoby <clears throat> o jakieś szczegóły. Jak to postrzegasz? Powiedz mi, mam takie pytanie. I często powtarzała się ta sama odpowiedź. Niebywałe, Grzegorz, nic nie widzę. Wychodzi na to, że dla ciebie nie ma żadnej podpowiedzi. No tak, nie kupuję bredni, a ten świat na ten moment przestał mi pomagać. Jednak ja <clears throat> przyjmuję prawdę, że to ja stworzyłem ten świat, że to ja wyemancypowałem ciemność, że to ja rozdzielałem się, dzieliłem to <laughs> na zło i dobro, a teraz przyjmuję, że wszystko im pomaga, bo to są złudzenia. Ktoś powie, że dziecko poszło w pokrzywy i to jest złe, ale ktoś inny powie, no świetnie, Poznało to, że pokrzywa to parzy, a naprawdę jest to wspaniała istota, która <laughs> temu dziecku pomaga, pomogła z czegoś się oczyścić, że to spotkało ją <laughs> nieprzypadkowo. Czym jest słońce? Prawdą naszego świata, prawdą życia. Słońce jest życiem. Słońce jest powrotem naszego światła, które inkarnując na ziemi zagubiliśmy całkowicie. Tu nikt nie był światłem. Demony się mieniły naszym światłem jako złudzenie, <clears throat> jako Jupitery, władając naszym światłem i naszymi predyspozycjami, inicjując nam grę, rodzaj fałszywej duchowości, w którą mieliśmy łykać i przyjmować <clears throat> te nasze naturalne zdolności jako dary. Kochany, a ja ci mówię, że nikt nie musi ci tego darować. Nikt nie musi ciebie tym obdarowywać. Masz wreszcie oprzytomnieć, że to ja sam to sobie daję, po prostu przywracam, że to jest moja boska natura. Tym jest moje prawdziwe słońce, dlatego <clears throat> znika mistyfikacja świata, w którym zaistniałem, w którym się budzę, w którym znika fałszywa projekcja, bo ktoś w piwnicy, w kraterze, w którym jestem, zapalił prawdziwe światło. Dlatego tak w pewnym sensie jestem dla tego świata niebezpieczny, bo niebezpieczny jesteś ty. Kiedy się budzi jedno z nas, budzą się wszyscy. Dlatego tak głęboko światy okupujące Ziemię dbały o to, aby nam wmawiać oddzielność, że jesteśmy oddzielni, że masz <laughs> karmę, że masz pokutę, że ty masz dary, <clears throat> a ty za dobre sprawowanie w więzieniu <clears throat> otrzymujesz nawet jasnowidzenie. Ty otrzymujesz <laughs> dar mówienia innymi językami. Spotykałem tak opętanych. A ja mówię, że to wszystko jest naturalność, że to wszystko jest naszym indywidualnym walorem, naszą godnością, naszym pięknem. I tak proszę Ciebie, wejrzyj w swoje serce. Zobacz słońce, którym jestem, jesteś, bo tak prawdziwie dostrzegasz gwiazdę, prawdziwie dostrzegasz nasz świat, prawdziwie dostrzegasz barwy świata i dokonujesz wielkiego przeobrażenia. Zasila się potęga miłości, która powraca w świecie, w którym tej miłości nie było. Dlatego kolejny raz mówię o czarnym świecie, nie żeby ciebie zdołować, nie żeby ciebie przestraszyć, ale po to, abyś oprzytomniał, bo jednak przez te ostatnie kilkanaście lat niezwykle, <clears throat> niezwykle mocno się cofnęliśmy. Natomiast pokaz- przekazywane channelingi świata śmierci mówiły, jak to się wznosimy, że oto nadchodzi, że to już lada moment, że nastąpi wielki, wielka eksplozja, że nastąpi wielki reset, że kosmiczne światy przybędą na białych koniach i wyzwolą Ziemię. To ty masz zobaczyć, że to były pierdoły, że to były opętańcze wizje, a ty się łudziłeś i nie pracowałeś nad sobą. Dlatego tak bardzo skupiam się na sobie, na swoim sercu, na <clears throat> pełnym kochaniu siebie, na pełnym poznaniu świata, w którym zaistniałem i z którego świadomie wychodzę. Kocham Cię.